Dobry wieczór, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Fallouta. Nie przedłużajmy, tylko bierzmy się do roboty, trzeba ubić szpon śmierci. Podejście drugie. No, gdyby mi w trakcie nagrywek za długo schodziło ubicia go, to w tym momencie będziecie mieli uciętą walkę ostatnią. No, w każdym razie bierzmy się do pracy. Dobrze, i już się nie bawię w celowanie na odpowiednie części ciała, tylko po prostu naparzamy. Ci już podchodzą, dobrze. Przełóżmy się na broń. I dawaj. Jak to nie trafiłem? W takiej odległości. Życzę miłego dnia. No i to już są lepsze obrażenia. Tuż to się przewrócił. Twoja postać, ktoś leży. Ciężko ranna. Aj, dostał ktoś. Podejdźmy. Ajan leży. Musimy się uleczyć. Niech będą nawet dwa stimpaki. Nawet trzy. A dawajmy cztery. Pół życia. I kulka. Dobrze, szpon niech leży. Ochłap się opieprza. To wy amunicji nie macie już. No, wywalił mnie. Super. No, pięknie. Za jednym podejściem szpon śmierci rozwalony, walkę możemy wyłączyć. No, więc czemu mi tak nie poszło w poprzednim odcinku? Tego nie wiem. W każdym razie, załatwione. Więc w ramach podzięki możecie zasubskrybować kanał. Hehe.
Taki czerstwy żarcik. Dobrze, tutaj nie mamy i my idziemy pogadać z tutaj leżącym koleżką, bo tu jakieś zwłoki są. A przynajmniej jeszcze nie zwłoki. Kim jesteś? To było takie szybkie, bracia zginęli. Nie pamiętam, byłem dowódcą, może moja taśma. Skąd przybyłeś? Szukaliśmy pierwszorzędnych, przybyliśmy z północnego zachodu. Ojciec mnie wysłał. Gdzie jesteś, ojcze mistrzu? No i chłop zdechł. Dobrze, to my wracamy do bazy. Szpony śmierci zamordowane. Będę musiał medykamenty usunąć od moich tych jełopów. Załadowane wszystko, załadowane wszystko. Dobrze. To my wracamy. Powrotem. A kupcy wodni, Śródmieście, Stare Miasto. Dam Stare Miasto, bo nie pamiętam, gdzie byli. Wszędobylscy handlarze. Nie tutaj, dobra. My szukamy handlarzy. No, daleko się nie naszukaliśmy. Wy za ten czas możecie sprawdzić Instant Gaming z linku, który macie poniżej w opisie. Także nie zapomniał się do nich odezwać. Najważniejsze, zapiszmy grę. I to na dwóch zapisach. 2 grosze miedzi zawsze się przydadzą. Tak jak procenty, które zaoszczędzicie, klikając na link w opisie. Już nie będę o tym gadał na początku odcinka więcej.
Well, what do you have?
Wiem, kto porywa karawany.
Really? Who?
Wiel zmutowani goście.
What would mutants want with our caravans?
A dajmy tą opcję.
What, do I look a crate shy of a load? Did you even see the Deathclaw? All right, so it wasn't the Deathclaw. But what would the mutants in Old Town want with our caravans? Unless it's some kind of conspiracy. An outpost?
Dobra, dajmy to.
Well, I'll have to talk to the committee.
Dobra, przekazane. W każdym razie szybko mi ten szpon śmierci poszedł. To jest w sumie dobre. A ja mi zablokował wejście oczywiście. No tak, ci się spotkali. Tu włazić wszyscy.
Z karawanami, obejrzyj dysk. Tak. I sprawdźmy właśnie, cóż to jest. Zyskałeś 100 punktów doświadczenia. Plik znajduje się, czyli tak. W boju, w archiwum, nie, w statusie. Przewodnik, transmisja mutantów. Druga drużyna szabrowników. No okej, brzmi ciekawie. Słyszymy głośno i wyraźnie. Zebraliśmy 4 samców i samice, ich zapasy z karawany nie są szczególnie mocno skażeni. Przekażcie porucznikowi, że wysyłamy ich przed nami. Mogą być w stanie przetrwać proces. My poczekamy też jeszcze parę dni, żeby spróbować. Okej, bez strat, czysta akcja. Jeden z naszych zwiadowców nie powrócił. Kilka dni zgłosiło, że wczoraj noc obserwował w pobliżu naszego obozu coś dużego, szybkiego. No też jest spawn śmierci. Okej, no, czyli to oni tworzą. Dobrze, to mamy za nami. Na razie nie potrzebujemy leczenia. Kolejną rzecz z tego, co sobie patrzyłem w poradniczku, nie jednym, że poradniczek był na YouTubie, to jest inna rzecz, to chcemy wejść tu. I teraz próbujemy tutaj. I tutaj na dół. Bo jak są schody na dół, znaczy, że tam jest coś ważnego do oglądnięcia. Dajcie znać w komentarzu, czy światło jest dobre, bo tak kombinuję z tym naświetlaniem, ale różnie to bywa. Raz mam żółte światło, raz żółto-białe i nie wiem, które lepiej wygląda. Dobrze, powolutku sobie tutaj idzie, bo ten korytarz tutaj ma różne niefajne te. Aha, dobra. Pyk. Dobra, odsuńmy się. Drzwi. No. To jest upierdliwe trochę, że ja się muszę odsuwać, żeby mi drzwi zaczęło widzieć. Dobrze, otwarto. Więc powoli idziemy. Ja chcę iść wzdłuż ściany. A ja...
No i co z tego, że ja chcę iść wzdłuż ściany? Nie, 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 nie. Uj, mordo. To trzymaj amunicja kurtałki. Nie, dobra, na dłuższy dystans. Ma być najlepsza broń, dobrze. Najwyżej sobie poprawię. Tajcho ma jeszcze te paczki to. Dobrze, wchodzimy. Delikatnie. Ja co mogę robić delikatnie, oni mi wszystko spierdaszą. Dobrze, otwarte. Raczej wiem, gdzie będzie miejsce, żeby oni mogli sobie odpocząć. Pogadajmy z tym.
Bloody fine job making it through the defenses, mate. I'm rather impressed. Toss me your name.
No okej, co to za miejsce? Ciekawy akcent. No dobra, miedziany jestem.
Quite pleased to make your acquaintance, actually. For now. Let's get the other bit of politeness taken care of, shall we? What the bloody, bloody, bloody hell are you doing here?
Heh. Ale nie będzie, chcę dołączyć.
Oh, how nice. A joiner. Well, you've worked hard enough for a look-see. But if you really want to join, then you'll have to take the second test. Haven't figured it out yet, have we?
Jak był pierwszy?
The first test was just getting here. That's the only reason I'm considering you.
No dobra. A drugi sprawdzian?
It's so, so simple. In the Heights, you'll find Darren Hightower's home all plump and ripe for the picking. Are you ready for life?
Hightower. Jak ktoś Ród Smoka oglądał, to znajome nazwisko.
Do you accept the challenge?
No niech będzie.
That's the spirit, mate. Just talk to Jasmine in the room outside this chamber. She'll give you details, a map, and a few little goodies to help you on your way. But remember, if you even think about ratting us out to the cops,
No i dobrze, czekamy po rozmowie z Loxleyem, 900 punktów doświadczenia i mamy awans. To sobie tutaj troszkę dam otwieranie zamków na 100. Dam broń Tak. I retoryka. Dziękuję. Dobrze, mamy naszego Loxleya z Robin, jeśli ktoś doceni grę słów.
Oh, how nice to see you again. Do you have a little something for me? Then what the
Jeszcze nie. A, czyli z nim się nie pogada. Okej. To co jest z tobą? Czyli to jest chyba Jasmina, tak. Dobrze. Robota jest do dupy. Okej, czemu ulubiony? Okej. Czyli idziemy do Hightowera. On się powinien Otto nazywać, przynajmniej ja na niego będę mówił Otto. Ja wiem, że to nie są czasy Rodu Smoka, kiedy były ta gra. Nie wiem. Musiałem sprawdzić, kiedy Martin pisał książkę Sagę Pieśni Lodu i Ognia. Ale wyjściowo będę mówił Otto. Dobra, mamy wytrychy, mamy flary. Nie wiem po co, ale mamy. Dobrze, załadowane. I idziemy sobie teraz tu. Oczywiście, że on mi nie pójdzie całej mapy, tylko trzeba stopniowo. Dobrze, i tak, tutaj sobie zapisujemy giereczkę. Bo dawno tego nie robiłem, prawdaż? I potrzebujemy sobie odpocząć do północy. Bo ja potrzebuję... Każdy dobry złodziej będzie okradał po ciemku. Więc idziemy sobie tutaj. Po zachodzie słońca nie wolno nikomu przebywać. Reszta ochroniarzy da nawet ostrzeżenie. Jak cię zobaczą, to zaatakują. Wracaj do śródmieścia, póki twoja głowa siedzi. Zapraszam, już sobie idę. Dobra, chłop poszedł, a my spadamy. Idziemy sobie tutaj, bo to jest ta chata. I podchodzimy tu. Teraz jest czekanie za winklem, aż pan ochroniarz spod drzwi sobie pójdzie.
Więc cóż tutaj, no czekamy, co więcej zrobić. W dobrym skradaniu każdy złodziej powie, że cierpliwość to klucz do sukcesu. Więc teraz szybko tutaj. Wchodzimy. I tu, ferajna, włazić. Dobrze, i jesteśmy tu. Próbujemy otworzyć tą skryteczkę. Opancerzona skrzynka. Czekajcie. Nie no, otwórz. Udało się otworzyć, dobrze. I z tego co pamiętam, to tutaj są pułapki. Dokonujesz oglądania skrzynki w poszukiwaniu pułapek, niczego nie znajdujesz. Może tu nie ma pułapki. Jak ja oglądałem poradnik, to było, że pułapka była, właśnie. Nie, ja to chcę zrobić bez pułapki. Więc teraz będzie cięcie, jak mi się uda, żeby to nie eksplodowało. Tylko błagam, nie piszcie mi, że jest mod, żebym ja mógł przesuwać towarzyszy. Gdzie ty idziesz? Bo ja wiem, że są różne mody, ale nie chcę różnych modów. Zauważasz pułapkę, dobrze. Nie udaje mi się, no to próbujemy do skutku. A to może trochę potrwać. Albo i nie. Dobrze. Mamy to zapisać. Długa.
A teraz czekamy, bo ten tutaj wraca. A nie wyleziemy z domu. A ja gdzieś tam poleciał, chłopie. Na półce nic nie ma. Szybko tutaj. Tycho, Ajan, ochłap, wszyscy. Dziękuję. To ja złodziej. A my tytuł odcinka przy okazji. I z powrotem P jest pipa. Tak, P jest pipa boy. Niech będzie do południa. Przy okazji się żyćko troszkę odnowi. Oczywiście, że nie biegną. No. Swoją drogą to ja złodziej to była dobra piosenka. Była, jest. Znaczy dla mnie była, bo jak się szło na imprezę i na karaoke, to często śpiewałem, ale zniknęła z bazy. Przynajmniej w tym lokalu, w którym byłem, zniknęła z bazy, a szkoda. Oki, idziemy jeszcze oddać zadanie do kręgu. Tutaj już myślę, że możemy spokojnie wbiegać. Bo pułapki ja mogę sobie mijać, jak jestem sam.
Oh, how nice to see you again.
Jak miło cię widzieć. Masz dla mnie co nieco? Tak. No. Oto naszyjnik. To jest wyjątek, gdzie najdłuższa opcja nie jest. Ta dobra.
Ha ha! Well done! Congratulations! You're now a member of the World
No dobra, może być balanga. Wynagrodzenie od Jasminy, tylko pewnie mi kulkę teraz sprzedadzą. 3000. I wytrych elektroniczny. Okej, to może być ciekawe. No, myślę, że wytrych elektroniczny sobie pewnie przetestujemy nie raz, ale to w kolejnych odcinkach. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych przygód w tym postapokaliptycznym świecie, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał. Także łapkujcie filmy, komentujcie, również piszcie do mnie na Discordzie, na Facebooku. Serdecznie zapraszam, staram się to jakoś prowadzić. Co jeszcze? Instant Gaming, link w opisie, no to po raz kolejny wam zapowiadam. Co jeszcze? Czy jakieś ogłoszenie miało być? Nie, na razie wszystko. Spokojnego wieczoru i się trzymajcie gorąco. Pa, pa.